Siemandero! W dzisiejszym filmie przedstawię wam garstkę rywalizacji, jaką są turnieje. Na serwerze wyróżniamy cztery rodzaje turniejów. Pierwsze dwa z nich wymagają wykopania jak największej ilości bloków, przy czym do jednego zliczają się również te wykopane enchantami takimi jak młot tore czy wiertło. W drugim z nich liczy się tylko bazowy klocek. Pozostałe dwa wymagają zdobycia jak największej ilości tokenów lub pieniędzy. Do zdobytych tokenów liczą się zdobyte z enchantu szczęście, przez zwierzaki z cukierka, z kamieni milowych, a nawet ze sklepu, który możecie postawić na swojej działce. Nagrodami za ukończenie turnieju są tokeny. Pierwsze miejsce otrzymuje ich trzy tysiące, drugie miejsce dwa tysiące i trzecie miejsce aż tysiąc. Pozostali uczestnicy turnieju nie otrzymują nic. Turniej trwa pięć minut, a pozostały czas możesz śledzić na bossbarze widocznym na górze ekranu. Turnieje startują automatycznie co trzydzieści minut, o ile na trybie jest co najmniej czterech graczy. To już wszystko, jeśli masz propozycję, jak możemy rozbudować ten system, to zostaw komentarz. Rekrutacja na helpera dalej trwa, więc jeśli chciałby być częścią projektu, dołącz na Discorda i złóż podanie. Strona internetowa oraz sklep serwera działają już prawidłowo i można bez problemu z nich korzystać. Zostaw lajka oraz obserwację i nie krępuj się dołączyć na serwer. Czekamy właśnie na Ciebie.